Ja już mam tutaj na, obok na stanowisku. Jak widzicie, już sobie tutaj ten panel złożyłem, podpięta pod zasilanie, jeszcze nie uruchomiałem, bo można by na przykład ten, tą rolkę z etykietami tutaj włożyć, ale zobaczcie. Klient zdewastował, bił się po prostu chyba z tą drukarką, bo tu pourywane. Tutaj, no, to przetrwało, ale tutaj nie przetrwało. Urwane, a tu w ogóle nie ma. Urwane ucho całkowicie, więc tak to będzie tutaj sobie teraz samo żyło. To tylko tak się zakłada, o i tyle. I tyle go widzieli, więc no nie wiem, czemu tak niszczyć urządzenia ze złości. A spróbujmy sobie to odpalić. Nie odpala. A to ciekawe.